Dzień dobry Państwu. Dzisiaj w tym filmie będziemy walczyć ze wszechogarniającą na nas masowością i tym razem zastanowimy się, jak nam się wkrótce, mam nadzieję wkrótce tak już będziemy mogli powiedzieć, popowodzi, bo na razie nam się w trakcie powodzi i zastanówmy się, dlaczego nam się w ogóle w trakcie powodzi obecnie. Jak pamiętamy, prawie wszyscy z nas, no młodsi nie i najmłodsi nie, też nie, ale pamiętamy tak zwaną wielką wodę z wczesnego i pełnego lata 97 roku, kiedy to, no, z powodu większych deszczów nasi kochani sąsiedzi Czesi, ratując swoją skórę, jak i teraz, spuścili ze zbiorników retencyjnych wodę, no i fala poszła na północ, czyli do nas. No i to samo stało się teraz. Nie wiem, czy ta powódź, którą mamy obecnie, osiągnie rozmiary tej z 97, tego jeszcze nie wiemy, ale niemniej jednak w niektórych rejonach daje się to ludziom we znaki. I teraz należy sobie zadać pytanie. 27 lat minęło, kupa czasu, rządów to się nazmieniało, różnych tam sytuacji też, a zbiorników retencyjnych, które obiecano, jak nie było, tak i nie ma. Dlaczego? Przyczyna jest prosta. Korupcja i uleganie ideologicznym głupotom. Ile razy było to pełno protestów, że nie wolno tej i tej konstrukcji tutaj postawić, bo jest jakiś staw z unikalnymi żabkami, żuczkami, wstaw co chcesz i trzeba to chronić. I trzeba wziąć pod uwagę, że właśnie takie działania, mimo że ci ludzie, którzy je zaczynają, najprawdopodobniej są płatnymi agentami jakichś firm, czy środowisk, czy innych krajów, które chcą zrobić na przykład dywersję u sąsiada, tego nie możemy wykluczyć, ale tacy agitatorzy, agitując, sącząc ten jad tej propagandy, sprawiają, że koniec końców zdobywają posłuch wielu ludzi już później nie będąc opłacanymi, bo nie trzeba, sami protestują, bo wierzą w to, co im zostało do głowy wsadzone, sami protestują przeciwko budowie danych konstrukcji użytecznych i przyczyniają się, jak sami widzimy w konsekwencji, do swoich nieszczęść. Albo do nieszczęść nie tylko swoich, ale także i ludzi innych niestety, którzy albo zachowywali się normalnie, pracując po Bożemu i żyjąc po swojemu, albo wręcz domagali się budowy tych zbiorników, tylko na przykład tych zbiorników, tylko ich opcja nie przeważyła. I już widzimy, jak to Jak to się układa, że za głupotę, naiwność i korupcję się płaci. Wniosek jest prosty. 27 lat minęło i nic się nie zmieniło. Zbiorników jak nie było, tak nie ma. Do naszych kochanych sąsiadów, w cudzysłowie kochanych Czechów, mimo wszystko nie możemy mieć pretensji. Ratują własną skórę. Znając geografię, znając układy wodne naszego regionu Europy, powinniśmy już dawno być przygotowani, posiadać tak zwane zbiorniki retencyjne, które moglibyśmy wybudować i straty byłyby mniejsze albo nie byłoby ich wcale, a głupot przez agitatorów posługujących się pseudo-ekopropagandą słuchać nie należy. Należy dbać o własny interes, o własną skórę, o własną stabilizację i jak najmniejsze straty. Niestety dzieje się wszystko na razie na odwrót. Czy ta lekcja obecna nauczy coś nasze elity? Czy będziemy mądrzejsi na przyszłość? Zobaczymy, ale prywatnie, mówiąc szczerze, wątpię. Wszystkiego dobrego Państwu życzę. Do widzenia.